Be advised, missile strike inbound. Stand by.
Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. Gameplay, który widzicie w tle, jest to dominacja. Ja tutaj gram klasą wsparcia, a moja broń to jest L osiemdziesiąt sześć A dwa. Dzisiaj wiadomości troszkę spóźnione, wiadomości C T E, bo chciałem pogadać o nowej mapie, która pojawiła się właśnie wczoraj na C T E, aczkolwiek to, co mam w moim materiale dziś do powiedzenia, to zapewne troszkę usprawiedliwi mnie, dlaczego nie spieszyłem się tak bardzo z tym moim materiałem. Tak jak wspomniałem w moim ostatnim materiale o C T E, cała mapa społecznościowa została chwilowo zawieszona, no i dostaliśmy mapę o zresztą uroczej nazwie Dragon Valley, która pochodzi z Battlefield dwa. No i w sumie nic nie byłoby dziwnego w tym, wręcz można byłoby się spodziewać, że DICE wyda coś związane z Battlefieldem dwa, ponieważ wczoraj właśnie przypadła bodajże dziesiąta rocznica jej wydania. Gdyby nie to, że jest to mapa z tak zwanego Classic Map, a co w tym dziwnego zaraz wam powiem, no ale może pierwsze o samej mapie. Ja osobiście niestety nie miałem okazji pograć akurat w tą mapę ani w Battlefield dwa, ponieważ ta gra nie była dostępna w tym czasie na konsoli, ani także nie miałem okazji pograć w tą mapę teraz na C T, więc tak naprawdę oprócz odczuć wizualnych nie mam do podzielenia się z wami żadnymi wspomnieniami lub moimi wrażeniami. Jedynie co mogę tutaj powiedzieć, to tyle, że po tym wszystkim, co pooglądałem na sieci, co jest dostępne, to jest to, że mapa jest bardzo duża, obszarowo chyba tak duża jak te wszystkie mapy z ostatniego dodatku. No jak twierdzi DICE, sama ta mapa ma więcej roślinności niż mapa z Battlefield dwa. Więcej jest tam poszycia, posiada także warstwę chmur. Co do ukształtowania terenu, to ono zostało lekko podwyższone niż w poprzedniej części, żeby bardziej oddać te wszystkie dystanse, no ale topograficznie jest identyczna jak poprzednia. Także, co także jest ważne w tej mapie, jest to, że mosty mogą być niszczone lub także naprawiane, tak jak w poprzedniej właśnie części, co daje naprawdę strategiczne znaczenie dla całej naszej rozgrywki oraz także nadaje nową rolę tutaj dla inżyniera. No i także ta mapa wspaniale nadaje się do podboju, bo przecież tych map jest jak na lekarstwo w Battlefield cztery. Tutaj oczywiście mówię z ironią i z lekkim rozgoryczeniem, ponieważ spodziewałem się czegoś innego, no ale jednak każdy ma swoje gusta. Ja akurat bazowałem na Battlefield trzy, myślałem, że te mapy z Battlefield trzy jednak się pojawią. No niestety nie pojawią się. I to jest właśnie jest to z tych rzeczy, o które wspominałem, które bardzo mnie właśnie zdziwiły, jeśli właśnie chodzi o tą mapę i cały ten projekt. Zresztą wy zapewne też będziecie zdziwieni, jak wam to wszystko powiem, bo według DICE oni już od dawna nosili się właśnie z całym projektem, żeby stworzyć mapę, która by byłaby naprawdę taką mapą klasyczną, która by po prostu z tą mapą utożsamiał się każdy gracz Battlefielda, każdy fan Battlefielda i żeby ta właśnie mapa była z poprzednich odsłon i która by prawdziwie tak dokładnie odzwierciedlała całego ducha Battlefielda i którą można było oprócz tego w pełni dostosować dla pojazdów i żeby ta mapa była na dużą skalę. No i w odczuciu dewelopera naprawdę ona by zyskała na tym liftingu graficznym, więc dlatego wybór właśnie padł na Smoczą Dolinę. No co w tym dziwnego? No to jest najbardziej dziwne to, że po najeździe na Karkand Dragon Valley był drugą wybieraną mapą w ankiecie DICE na najpopularniejszą mapę Battlefielda. Więc dlaczego wybrali taką, która jak zwykle pasuje do ich kanonów myślenia? Dlaczego nie dali właśnie yy, najazdu na Karkand? Ja wiem, że oni wcześniej mówili, jak yy, robili tak, że jak prowadzili pracę yy, nad mapą społecznościową, że nie chcą yy, map właśnie takich yy, typowo w mieście, ponieważ yy, mają tam problemy właśnie z teksturami budynków. No ale moim zdaniem no troszkę jakoś tak dziwnie, że najazd na Karkand uzyskał więcej głosów, no ale jednak zdecydowali się, żeby dać Smoczą Dolinę. Owszem, no każdy ma inny gust, na przykład mi może się podobać na przykład Wyspa Czark, a inni mogą twierdzić, że jest beznadziejna, no ale myślę, że jednak to chyba gracze powinni zadecydować, jaka mapa się znajdzie, a nie po prostu deweloperzy, bo jaki sens jest w ogóle robić ankiety. Z jednej strony jest ok, jest super, dostaliśmy za darmo następną mapę, w porządku, ale dlaczego akurat tą? Dlaczego właśnie wybrano drugą, najbardziej popularną mapę? To, to po prostu Czy my mamy mało map do podboju w Battlefield cztery? Musieli dać jeszcze jedną. Już pal licho wielki bazar, no ale tak szczerze mówiąc, ja osobiście wolałbym właśnie najazd na Karkand, czy nawet autostradę do, do Teheranu. No ale widocznie gracze wiedzą lepiej, widocznie więcej graczy, którzy grali w poprzedniej części, głosowali niż gracze konsolowi, tacy jak ja. Także zniósłbym to, zniósłbym to w sumie bez mrugnięcia okiem, gdyby właśnie na horyzoncie pojawiły się inne projekty, no ale podobno jest to jedyna i ostatnia właśnie mapa, jaką ujrzymy dla Battlefielda cztery z poprzednich odsłon, ponieważ nawet sama nazwa projektu sugeruje, że będzie to tylko jedna, bo brzmi on Classic Map Project. Nie jest Maps, tylko Map w liczbie pojedynczej, więc możemy sobie już teraz pomachać na do widzenia w kierunku naszych marzeń właśnie o mapach z Battlefield trzy. No szkoda, wielka szkoda, miejmy po prostu nadzieję, że te mapy pojawią się może w Battlefield pięć. Jestem w sumie wdzięczny, że mamy mapę za darmo, no ale jest troszkę żal. Może jakiegoś specjalnego wielkiego żalu nie mam. Wyszło jak wyszło, tylko jak zwykle pozostaje taki lekki niesmak w sposób, jak to wszystko zostało rozegrane. Chciałbym jeszcze dodać oprócz tego, że mapa będzie testowana przez najbliższe dwa tygodnie, następnie ona zostanie usunięta z C T E i jak na razie nie ma dokładnej daty, kiedy wersja tej mapy ukaże się w jakimś najbliższym dodatku. Także to by było na tyle w moim materiale. Ja już się z Wami żegnam. Zapraszam oczywiście do komentarzy. Jeśli film się podobał, nie zapomnijcie o polubieniach. Dziękuję za czas spędzony ze mną. No i do zobaczenia w następnym materiale.